Brzmi: na co uczulenie ma Amelia?
Na koty!
Tak jest! Brawo! Prawidłowa, prawidłowa odpowiedź, super. Na razie mamy jeden jeden. Tutaj obok mnie są e, punktatorzy, tak? Będziecie liczyć punkty? Mogę na was liczyć tutaj? Dobra. Okej, tak. Zaczynamy pytanie numer trzy. Pytanie numer trzy brzmi: w jakiej miejscowości urodziła się Amelia?
No dawaj!
Nie jest to odpowiedź. Jest to brawo! Brawo! Mamy dwa jeden, brawo, dwa jeden. Brawo dziewczyny! Lecimy z pytaniem numer cztery. A brzmi ono następująco. Kim jako dziecko chciała być Amelia?
Nie!
Modelką.
Nie!
Jak nie?
Nie jest to prawidłowa odpowiedź.
Księżniczką!
Też nie. Także tu nie zaliczamy nikomu niestety.
Piosenkarką!
Nie, było piosenkarką. Tak. Nie, nie, nie. Już była padła prawidłowa odpowiedź, ale za późno. Także dalej jest dwa jeden. Zmieniamy się i kolejna osoba odpowiada. Jesteście gotowi?
Tak!
Definitywnie?
Tak!
Pytanie numer pięć. Jak na imię mają rodzice Amelii?
Natasza! Agnieszka.
Brawo! Dobrze, dobrze, że nie było kopa, bo to nagrywałem. Tak jest, prawidłowa odpowiedź. Jaką amputację Amelia?
To ja dwa, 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 dwa.
trzy jeden, trzy jeden, trzy jeden, tak jest. Skibidi Sigma, bla, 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 tak? Zapamiętałem. Super. Lecimy kolejne pytanie. Kolejne pytanie, numer siedem. Uwaga, bo jest łatwe, chyba łatwe. Jaka jest ulubiona piosenkarka Amelii?
Beyoncé!
Beyoncé niestety.
Rihanna!
Tak jest! Brawo, brawo, brawo!
Mamy to. Trzy, dwa. Nie, nie, nie. Tutaj. O, to jest kulturalna rozgrywka. Brawo, brawo ty. Uwaga, zaczynamy kolejne pytanie. Uwaga, pełne skupienie. Kolejne pytanie numer siedem brzmi. Czego Amelia nie zje za żadne skarby?
Cebuli! Cebula!
Dobrze, brawo, brawo, brawo dziewczyny! Brawo dziewczyny!
Ej, ale robił życia. Ej, przepraszam, ale one oszukują.
Nie oszukujemy!
Nie, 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 tu mam, tu mam sędziów po swojej lewej stronie. Wszystko się nagrywa, wszystko się nagrywa. Także zaczynamy z kolejnym pytaniem. To już pytanie ósme, a brzmi ono tak. Jaki jest ulubiony film Amelii?
Chodźcie, chodźcie, narada!
Nie! Nie ma!
Nie ma odpowiedzi.
Pięćdziesiąt twarzy Greya!
Pamiętnik!
Też nie.
Dobra, narada, narada, narada!
Amelia Horror, podpowiedź horror.
Obecność, obecność ma!
Obecność. Ile, ile? Cztery, trzy dla chłopaków, co?
Nie! Nie!
Owszem, komu uznajemy? Powiem tak. Faceci kliknęli pierwsi, nie odpowiedzieli, dziewczyny nie odpowiedziały.
Ja
W takiej sytuacji nie mogę zaliczyć nikomu, także dalej mamy remis, dobra. Chyba, chyba że podzielili po pół punkta. Tutaj, tutaj, tutaj jest osoba, która liczy.
Przepraszam, mogę powiedzieć do mikrofonu? Moja ciocia mówi, że niestety Tomek był pierwszy.
Także co do twojego pytania?
Proszę o ciszę! Proszę o ciszę! Jest cztery Dla Skibidi Sigma!
Tak jest. Pełna sprawiedliwość. Uwaga, zaczynamy kolejną rundę. I pytanie numer dziewięć. Zostały dwa pytania. Pytanie numer dziewięć. Co Amelia zawsze ma w torebce?
Nie, nie,
Brawo, brawo.
Regenerum albo lotnik. Błyszczyk zawsze! Leką regenerum albo lotnik.
Mam tutaj jeszcze dopisane, że końcówka i klucze też bym zaliczył.
Błyszczyk jest zawsze!
Ale błyszczyk musi być zawsze, tak jest. Jaką mamy punktację, Amelka?
Pięć.
Poczekaj, ja ci dam swój mikrofon w ogóle.
O, dziękuję bardzo. Uwaga, uwaga, Familia. Mamy pięć, trzy dla
Dobra, dobra.